Mariusz, dobrze się rozmawia chyba w roli lidera tabeli, co?
No na pewno jest jakaś delikatna przewaga, mamy pierwsze miejsce, możemy tylko patrzeć na siebie. Jeśli wygramy wszystkie mecze, awansujemy do barażów, no i jest to jakaś przewaga.
To rozegraliście ten mecz z Górnikiem wcześniej, Polonia taką prośbę złożyła, została rozpatrzona pozytywnie, macie już wygrany ten mecz 3-0 za sobą. Chyba dobrze, że przed takimi meczami jak BKS i Odra macie trochę oddechu w tygodniu.
No był to dobry pomysł, nie wiem, czy to tam od klubu, czy trenerzy chcieli, nie wiem jak to było dokładnie, ale dobrze, teraz mamy tydzień czasu na przygotowanie się na bardzo ważny mecz z BKS-em. No i zobaczymy, mam nadzieję, że to nam pomoże, odpoczniemy trochę. Już się skończyły te mecze co 3 dni i będzie dobrze.
No właśnie teraz macie dwa takie mecze BKS Odra, no chyba gdzieś tam w podświadomości macie to, że one tak mogą zaważyć na tym, kto w tych barażach o tą drugą ligę zagra.
No na pewno są to takie dwa ważne mecze, ale ligę wygrywa się meczami z tymi słabszymi drużynami, a nie z samą górą. No ale wiemy, że te mecze są bardzo ważne i chcemy się dobrze do nich przygotować i po prostu wygrać.
Ostatnie mecze, zachowane czyste konto, ta bytomska defensywa chyba mocno się dotarła. Z Górnikiem 3-0, ze Skalnikiem 6-0, z Małopanwią 4-0, cały czas na 0 z tyłu.
No jest coraz lepiej, no złapaliśmy taką formę, to można powiedzieć, no i idzie to i żeby zostało tak do końca i będzie dobrze. Z tyłu na zero, z przodu coś padnie i
No właśnie odnośnie tej formy, bo faktycznie chyba ten szczyt taki przyszedł wam teraz na ten najważniejszy kulminacyjny moment. O ile jesienią, pamiętamy, był taki dołek w tych ważniejszych meczach, gdzie z Odrą było tylko 1-1 u siebie, tak trzeba przyznać, że tutaj prognozy są rewelacyjne.
mam nadzieję, że utrzyma się to już do końca sezonu, nie będzie żadnego dołka, tak jak było w poprzedniej rundzie. Wcześniej też mieliśmy dobrą formę, wygrywaliśmy wszystko, potem przyszedł kryzys i nie szło nam najlepiej, no ale teraz miejmy nadzieję, że będzie dobrze do końca.